Dzień dobry kochane, dzień dobry kochani. Przychodzę dzisiaj z kolejną inspiracją w temacie moja relacja z pieniędzmi i chcę powiedzieć parę słów o stratach. Często jest tak, że my mamy wewnętrznie zakodowany program strat w temacie pieniędzy i objawia się to w taki sposób, że trudno nam sięgać po więcej, że czujemy ogromną taką niemoc i niemożność, żeby sięgać po więcej, czyli po większe zarobki, po większą obfitość finansową, po w ogóle większe zasoby w temacie pieniędzy, albo również tak, że nawet jak uda się sięgnąć, to no właśnie, doświadczamy straty. Czasami jest tak, że jest to strata w tej samej przestrzeni, na przykład zarobię więcej i coś mi się popsuje, muszę więcej wydać, a czasami jest tak, że zarobię więcej i ja doświadczam straty w innej przestrzeni. Na przykład zaczyna mi się sypać zdrowie albo zaczyna się rozwalać relacja, w której jestem. I bardzo ważne jest to, żeby rozpoznać te nasze programy i ten nasz główny program strat, dlatego że program strat niestety naprawdę potrafi bardzo, bardzo dużo namieszać w naszym życiu i czasami są tak jakby te uwikłania mocne i tak jakby nieoczywiste, nie do końca jasne, że na pierwszy rzut oka w ogóle dla nas nierozpoznawalne. I podam Wam taki przykład właśnie z mojej sesji indywidualnej. Ja kiedyś pracowałam z jedną duszyczką, która zauważyła i z tym tematem się właśnie zgłosiła, że doświadcza cyklicznych strat właśnie w temacie pieniędzy. Co zarobiła, to coś się popsuło, albo bardzo często jakby kiedy była już blisko jakiegoś awansu czy właśnie skoku finansowego, nagle dosłownie tak jak to powiedziała wtedy, miała poczucie, że zaciąga hamulec i nie jest w stanie sięgnąć po dalej, nie jest w stanie sięgnąć po więcej. I okazało się, czego nie była zupełnie jakby świadoma przed sesją, okazało się, że ona miała taki wkodowany program strat, który wynikał z pewnej lojalności wobec swojej mamy. Dlatego, że kiedy mama zaszła z nią w ciążę, była jakby na początku swoich planów dotyczącej kariery, która się zapowiadała wtedy bardzo obficie, bardzo jakby pięknie, z bardzo dużą dynamiką. I ona tą karierę rozwijała jeszcze, jak była w ciąży, do pewnego momentu, no ale później musiała już z niej zrezygnować, bo było małe dziecko, nie było na to czasu, nie było na to przestrzeni i jakby nie było siły przede wszystkim i energii. Ale się okazało, że już później nie miała możliwości, żeby do tego wrócić, więc mama całe życie Miała poczucie, że przez to, że zaszła w ciążę z nią, ona straciła pewnego rodzaju szansę. Szansę na rozwój zawodowy, szansę na rozwój finansowy. I ta kobieta, wtedy mała dziewczynka, cały czas rozwijała się w takim poczuciu, mimo że jej mama nigdy tego tak naprawdę jej nie powiedziała, ale przez to, że ona to czuła, że ona tym emanowała, ona się całe życie rozwijała w takim poczuciu: przeze mnie osoba, którą najbardziej kocham, czyli moja mama, straciła szansę na sukces zawodowy, straciła szansę, największą szansę, bo to było takie tak naprawdę uczucie, największą szansę na rozwój zawodowy, na rozwój finansowy, na karierę, którą tak naprawdę kochałam i na którą długo, długo czekałam. I co ona zaczęła robić? Podświadomie się uruchomiło ogromne poczucie winy, ogromne poczucie niezasługiwania i ogromny, że tak powiem, hamulec, który ona, jako jej córka już w dorosłym życiu włączała, czyli zaciągała za każdym razem, gdy tylko miała możliwość zarobienia więcej, dostania więcej pieniędzy, rozwoju swojej kariery, awansu, albo, tak jak mówię, nawet jak zarobiła, nawet jak dostawała, to następowały straty. Jest to jeden z nielicznych przykładów i tak jak Wam powiedziałam już na samym początku, tych przyczyn naszych strat, one mogą być różne. I jeden z procesów, których będziemy robić na naszych wieczorach z medytacją, będzie dotyczył rozpoznawania własnego mechanizmu uwikłania w straty, bo to może być mechanizm związany z rodziną, rodzinny, związany również z naszym poczuciem winy, być może związany jakoś relacyjnie. Przyczyn może być wiele, ale jeżeli my dotrzemy do tego mechanizmu, dotrzemy do pierwotnej przyczyny, to będziemy mogli coś z tym zrobić. Także serdecznie Was zapraszam, kochani, tym bardziej, że jest dzisiaj sobota, a tak jak już mówiłam wcześniej, tylko do niedzieli można dołączyć w promocyjnej cenie na nasze wieczory z medytacją 99 zł. Mechanizm strat, wzorzec zakodowany strat jest jednym z najsilniejszych inhibitorów, czyli inaczej hamulców tak naprawdę, które możemy mieć w podświadomości, a które nie pozwalają nam na więcej, nie pozwalają nam na rozwój finansowy, a nawet jak pozwalają, to my go zaraz zaciągamy i następuje strata. I pamiętajcie, że ta strata nie zawsze musi być w tym samym, nie zawsze musi być finansowa, bo czasami możemy zarobić więcej, a tracimy zdrowie. Zarobić więcej, dostać awans, a tracimy naszą relację. Więc bardzo ważne jest to, żeby rozpoznać ten mechanizm, no i przede wszystkim uzdrowić. I do tego wspólnego uzdrawiania Was wszystkich serdecznie zapraszam. Zapisy i szczegóły na mojej stronie kingaroszczyniala.pl. Do zobaczenia.